Halo, halo, co prawda <laughs> trochę późno, ale bierzemy się za statystykę, bo <clears throat> nagrać coś trzeba, nie wypada was tak zostawić. Siebie w sumie też, bo też muszę się nauczyć po drodze. Także od czego zaczniemy? Przede wszystkim chyba zrobimy te wszystkie trudne zadania, które są, bo tych łatwych to są świetnie one omówione na platformie, więc to już nie ma co. Ale te pozostałe można tak profilaktycznie omówić. Także to zrobimy teraz. No to zaczniemy od tego zadania. Przepisałem tylko dane. Niezależne zmienne losowe mają taki sam rozkład. No i zapisaliśmy. No i teraz przypiszmy prawdopodobieństwo. To jest 0,01, to jest 0,04, to jest 0,93, a to jest 0,02. O, dobrze. Jak już to zrobiliśmy, to teraz oznaczmy jeszcze te kolumny. Może co prawda nie dużymi literami, ale niech już będzie, jak już tutaj się tak oznaczyło. Tutaj zrobimy x i p, dlatego że fajnie by było mieć wartość oczekiwaną, dlatego że żeby jakiekolwiek dalsze obliczenia tutaj robić, musimy wyliczyć wariancję i wartość oczekiwaną. Także właśnie będziemy to robić. Także liczymy. To jest to razy to, hop i w dół równa się suma. No i sumujemy, wychodzi nam minus 1. To jest nasz EX. Tak, no i teraz, żeby obliczyć wariancję, no to potrzebujemy obliczyć x i kwadrat pi, tak? Bo to policzymy z wzoru m2 minus m1 do kwadratu. Także lecimy teraz to do potęgi drugiej razy to 100. Przeciągamy w dół. Za bardzo w dół przeciągnęliśmy. 0,16. Teraz bierzemy, robimy suma. Hop. No i wychodzi nam 124, to jest EX kwadrat. No to w takim razie teraz liczymy wariancję. Wariancja to jest M2, czyli to jest M2 minus to do potęgi drugiej, to jest 99,24. Odchylenie w takim razie to jest równa się pierwiastek z tego. Mamy to w takim razie policzone. A, żartowałem. Teraz mamy to policzone. Mamy wariancję, mamy odchylenie, mamy też n podane. Zobaczcie, tutaj mamy napisane, że y to jest od 1 do 77, także n to jest 77. A i teraz musimy po prostu oznaczyć nasze rozkłady. No to rozkład najpierw sum zróbmy. Rozkład sum w tym przypadku to będzie to jest n razy wartość oczekiwana, czyli razy średnia nasza.
I mamy też rozkład, drugą część tego rozkładu, czyli tutaj to, co powinno być odpowiednikiem odchylenia w tym bazowym rozkładzie normalnym, to to będzie u nas odchylenie razy pierwiastek z n. Dobra, mamy to. Mamy to. Co prawda, jak widzimy, te liczby nam powychodziły wielgachne, ale nie bójmy się nic, wszystko jest dobrze. No w takim razie, jak już obliczyliśmy to, to teraz policzmy prawdopodobieństwo. P od y mniejszego od 0 to jest inaczej P od z mniejszego od 1 minus 1. Jeszcze fajnie by było zrobić, żebyśmy to liczyli jakkolwiek, czyli to będzie to minus to podzielić na to. No i wychodzi nam takie piękne coś. To jest nasz z. No i teraz z tego z należałoby wyliczyć coś, czyli rozkład normalny S. Tak, dobre wziąłem? Dobre wziąłem. Czyli bierzemy to, średnik, prawda? I wychodzi nam prawdopodobieństwo przypisane do tego rozkładu. Lecimy w takim razie z drugim prawdopodobieństwem dla, to jest dla sum, czyli P od, to będzie P od, no i tutaj mamy minus 100 mniejsze y mniejsze 80. Może tutaj nawiasu nie będę koniecznie dawał, sprytne to nie było. No i teraz liczymy. To jest to minus to podzielić na to, a to jest to minus również to podzielić na to. Czyli to jest od minus 0,26 do 1,79. No i oczywiście tutaj już mamy to zestandaryzowane. Więc skoro już dotarliśmy do takiej sytuacji, to zróbmy w takim razie dokładnie to samo, co w poprzednim. Czyli to jest rozkład normalny S. Tylko że w tym przypadku akurat będziemy działać minimalnie inaczej, dlatego że będziemy od się odejmować te dystrybuanty, które nam wychodziły, tak? Czyli rozkład normalny S. No i teraz to, średnik, prawda, tak? Bo zawsze jak dystrybuanty od się odejmowaliśmy, to najpierw tą górną granicę. No i nam wyszło drugie prawdopodobieństwo. Teraz robimy x. X to jest wartość oczekiwana na pierwszym miejscu, czyli to jest minus 1, a na drugim mamy odchylenie na pierwiastek z n, czyli na pierwiastek Z 77 to jest 1,13. Dobra, no to w takim razie jak to mamy, to teraz liczymy prawdopodobieństwo. Prawdopodobieństwo od P od x większego od 0 już sobie odpuśćmy, bo to jest no dosłownie to samo liczenie co tam, tylko że musimy zrobić 1 minus P od x mniejszego, czyli musimy jedynie to odwrócić, ale sobie policzmy to drugie, bo to jest ciekawa sytuacja. Minus 2 mniejsze x mniejsze, a konkretnie mniejsze średnia mniejsze minus pół. No dobra, to mamy w takim razie. No i teraz mniejsze z mniejsze i liczymy. Równa się w nawiasie to minus to na to. Nie trafiłem. A to się równa to minus to na to. To wyjdzie wartość dodatnia. O, wyszła wartość dodatnia, więc jest bardzo dobrze. No i teraz musimy policzyć to samo co tutaj, czyli musimy policzyć dystrybuantę. No z dystrybuant musimy obliczyć prawdopodobieństwo, czyli rozkład normalny S, prawda, minus rozkład normalny, o, nie trafiłem, normalny S. Nietaktyczną pozycję dla to wybrałem, prawda? Dobra. No wyszło nam. Dobra, wszystko w tym zadaniu. Dziękuję bardzo.